O, widzieliście to? Widzieliście to? O! A, siedzi. Siedzi. Nagrywa się to? Mamy. O, siedzi kolejny. O, o, ten ładniejszy. Takie cukiereczki. Co by tutaj... O. Trochę ładniej. Jest. O. Chyba największa będzie. Witam na kanale Matt Pro Fishing, jestem już po rybkach. No dzisiaj lekko nie było, wam powiem. Plany były na okonie i białoryb, głównie na okonie, ale pogoda trochę pokrzyżowała mi plany, dosyć silny wiatr dzisiaj wieje, więc wybrałem się na małą rzeczkę za kleniem. No i powiem wam, klenia jakiegoś złowiłem, ale był to mały klenik i złowiłem inne zaskakujące ryby na smużaki, które zobaczycie na filmie. Okoń się też jakiś trafił, ale nieduży. Później wybrałem się na mały zbiornik za białorybem, no i tam trochę tego białorybu połowiłem, ale mega malutkie rybki. Będzie trochę białorybu, okonia, klenia. Ja wiem, że na live ustalaliśmy coś innego, ale no w wędkarstwie nie ma nic na pewno i nie da się tak konkretnie nieraz nastawić na tą rybę. Ale spróbowałem się dostosować i nawet coś tam udało się wydubać. Więc zapraszam do oglądania. Dobra, to zaczynajmy. Mała rzeczka. Wieje dzisiaj ostro, ale coś spróbujemy połowić. Zakładam sobie woblerka. Muszę je wytestować, ale wieje. Takie cukiereczki. Co by tutaj... Ten robaczek mi się od samego początku podobał. Może coś takiego sobie założę. Taki woblerek. To jest chyba od Microbite, ale jeśli nie mylę. Taki robaczek. Ale nie mam pojęcia, czy przy tym wietrze się będzie dało w ogóle jakkolwiek łowić. Tu na tą rzeczkę bym powiedział, że on jest idealny. Poprowadzić to. Tam bym rzucił, niech se trochę spłynie ten woblerek. No jeszcze raz to samo zrobimy. Także. O, wyszło, ale było wyjście. O, znowu. Ale było wyjście klenia. Ojejku. Są tu. O. Jest. A, był. Ajajajaj, był. Był klenik. Nie wiem, czy teraz coś się tu jeszcze uda. Chociaż coś tu jeszcze się rzuca. Może jeszcze. Ale powiem wam, że już mi się to podoba. Co to było? Co ja muszę dłużej czekać? Dobra, teraz poczekam. Poczekam teraz. Ale siedzą tu.
O, widzieliście to? Widzieliście to? Okoń. Nie. Co to jest? Wzdręga? Nie wierzę w to, zobaczcie. Wzdręga. Ale jak zażarła tego robaka. Ja pierdzielę, co tu się wydarzyło? Zobaczcie, taka wzdręgulka. Hop, wracaj do wody. No nie wierzę, to już mnie zaskoczył ten wobler. No dobra, łowimy dalej. Ale mnie to zaskoczyło. I dalej się tu rzucają, widzę. No to co? Sprawdźmy. Co te kaczki mi tu wyprawiają? A, siedzi. Co to mamy? O, jaka piękna wzdręga. Nie no, co tu się wyprawia? Zobaczcie. Wzdręgulka piękna. Hop. Ja pierdzielę, co tu się wyczynia. To jednak nie klenie były, tylko wzdręgi mi wychodziły. Niezły początek. O, ale była ryba. Ja pierdzielę. Ale było rybsko. O nie. Co to była za ryba? Największa dzisiaj. Jak tego mi się nie udało wciąć? Ja pierdzielę, znaczy wciąłem, ale... Ale co to było za rybsko? Teraz to tu ładnie poposzło. Nie wiem, czy stąd nie pójdę teraz. I wrócę za chwilę. O, ale było rybsko piękne. Zobaczmy tutaj. Już było branie. Już było branie. Nie wiem, co ja zwaliłem. Czemu ja to tak zwaliłem? To jest trochę... Widzieliście to? Co to? Klenik malutki. Jak mi wyskoczył? Skubaniec? Czekaj. Jak boleń zaatakował. Mały jazik. Yy, jazik, klenik. Wracaj do wody. Ale wyskoczył skubaniec. Co tu się wyprawia? Kurde, za głośny jest. Tu jest taka fajniejsza woda, spokojniejsza. Tylko jak tu coś poprowadzić? Widzieliście to? Jak zaatakował? Ja pierdzielę, dobra.
No znowu! Co tu się dzieje? Trzeci raz to już musi być zacięcie. Dwa uderzenia to i tak miałem aż nadto szans. Kurde, szkoda. Bo ładna rybka była. Dobra, tutaj fajnie to wygląda te miejsca. Zobaczymy. Idziemy tu. Oj, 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 oj. Aj, coś chyba przepłoszyłem tej ryby trochę. Zobaczmy. Fajny zakręcik tu jest. Pyk, wrzucimy tak, niech se spłynie trochę. Zobaczmy. Kurde, tutaj to jest tragedia. Nie, już się tu odkryłem, to tutaj to nie widzę tego. Tu za szybko to... O, był, był kleń. Pod tym. Był klenik. O, znowu było wyjście. Jednak coś tu są te rybki, ale za szybko to ściąga mi. Nie mają nawet... Kiedy one mają? Jak one mają tu uderzyć? No i te kaczki mi tu jeszcze potrzebne. Spadać mi stąd. Dobra, zmiana miejsca. By trzeba było zejść. Weźmiemy sobie jeszcze na gumkę tutaj, zobaczmy, czy coś się wydarzy. Taką mam tancioszkę na gramowej czeburaszce. Zobaczmy. O, jest jakaś rybka, widzę tu jednak. Tylko żeby nie szczupły. O! Mówiłem? Jest, okonek. Ale skuplą. Wiedziałem, że coś tu jest. Dobra, z tym siankiem taki glucior. Hop. Dobra, to zobaczmy, czy coś jeszcze tam jest. O, siedzi kolejny. O, o, ten ładniejszy. Nie, co to mamy? Co to mamy? Leszcza. Leszczyk czy krąpik? Leszczyk chyba, nie? Hop. Ale nie ma tu jak dojść w ogóle. Tam jakiś ruch wody. Dobra. Powiem wam, że w tym momencie co ja robię, to coś szalonego. Bluebirda przy takim wietrze. Rozkładam. Bluebirda. Bluebirda przy takim wietrze.
O, jest coś. Co mamy? Maluteńką wzdręgę. Właśnie o tym wam mówiłem, że to będą małe rybki. Taka mała. Hop. Ale było branie. O, siedzi. Ale małe.
I've been thinking lately about some things that you said to me late last night. But you know how it go when you living on the hope of your past life. And I feel I can't take it no more. No, I can't keep up. It's just never enough. Life just keeps on giving me detours and never lets up. Always switching it up. These days, life's been a freeway. Time just keeps flying and I can't keep up. And they say I need to face things. I say I'm trying, but it's not enough.
Ale było branie. Jest. Coś mamy. Maluszki. O, ale siadł. Chwilę się tylko zagapiłem. Jest, przywaliła. Tylko jeden rocznik. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i zostaw komentarz. Do następnego. Siedzi, siedzi. Nagrywa się to? Mamy pierwszego klenia. Pierwszego klenia mamy. Kleń. Jest. W końcu klenik. Taki kleniorek. Kleń to jest? Nie. Ty. Kleń czy jaś? Bo ja już nie wiem, ale dźwięk jak kleń wydaje. Dobra, wracaj do wody. Nie wiem, czy to był kleń czy jaś.